Cześć wszystkim. Kochani, jeżeli ktoś jeszcze nie był i nie wie, to polecamy bardzo Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu. Bardzo duży teren uniwersytetu. My akurat jesteśmy na Katedrze Rozrodu, ponieważ raz na jakiś czas badamy nasienie naszych psów. Dzisiaj sprawdzaliśmy nasienie prezydenta, jesteśmy bardzo zadowoleni. E, oddajemy też do mrożenia. Dzisiaj też Iwo miał sprawdzane nasienie, ma super nasienie, e, również e, zostaje zamrożone. Obowiązkiem jest przy mrożeniu oczywiście pobranie krwi na leptospirozę. Bez tego nie zamrozicie nasienia. Gdyby ktoś był zainteresowany, roczne przechowywanie nasienia na Uniwersytecie Przyrodniczym to koszt pięćset pięćdziesiąt złotych, plus to jednorazowe pobranie krwi na leptospirozę. Jeżeli ktoś nie szczepi, no to leptospiroza <laughs> kosztuje ponad trzysta złotych, więc no jednorazowo taka przyjemność Was kosztuje e, około dziewięćset złotych, tak? Mm, no ale jeżeli komuś zależy i, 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 i chce mieć w przyszłości nasienie psa, którego już nie będzie, no to jak najbardziej polecamy. Bardzo fajna kadra, naprawdę świetni, świetni specjaliści, przyjazna atmosfera na uniwersytecie. Tu jest bardzo dużo katedr, chirurgia, wiele, wiele innych, także no tak dzisiaj wygląda nasz dzień. Tak, Sławomir?
A co Państwu powiedziałaś?
No powiedziałam, że byliśmy nasienie sprawdzać. <laughs> No.
Ciekawe czyje.
Dobra, także jak coś, to polecamy bardzo Uniwersytet we Wrocławiu. Pa, pa.